A most autostradowy na górze. Zapora Hoovera, budowana, oddana do użytku w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, budowana była w ramach robót publicznych, żeby zażegnać wielki kryzys gospodarczy. Celem było zaktywizowanie bezrobotnych. W związku z tym państwo podjęło decyzję za Roosevelta o budowie elektrowni wodnych i autostrad. Tama ma dwieście jedenaście metrów wysokości i trzysta osiemdziesiąt metrów długości. Elektrownia bodajże tysiąc dwieście megawatów mocy. Spiętrzenie spowodowało powstanie jeziora Mead. Białe brzegi wskazują, że poziom lustra wody obniżył się i to znacznie. A jest to za sprawą znacznego poboru wody dla rozrastającego się Las Vegas. Tu zapewne kanał spustowy, którym woda leci z jeziora na... Nie, turbiny są chyba w tych wieżach. A to zapewne rura prowadząca wodę do Las Vegas. Pobór wody jest tak duży, że Colorado nie dopływa do morza. Wysycha przed samym ujściem na terenie Meksyku. Niestety jest to problem dla tego kraju. Trwają rozmowy ze Stanami na temat podziału wód rzeki Colorado.
Prawo. Prawo. Dobra, stój.
Tędy zapewne przy budowie yy, zapory przerzucono bieg rzeki Colorado. O, to jest ta tama dwieście jedenaście metrów wysoka, łukowa, najpiękniejsza tama na świecie. Budowana systemem komórkowym, co widać wyraźnie, że beton był układany takimi komórkami.
A tu są umieszczone turbiny. Chyba cztery tu są. Widać spust wody. Obecnie maksymalna moc elektrowni wynosi dwa tysiące osiemdziesiąt megawatów. Woda z jeziora Mead dociera do turbin poprzez wieże wlotowe z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Przez te wieże przechodzi cały przepływ rzeki Colorado. Rzadko stosowane są przelewy i wy-, i wyloty. Nowa inwestycja, most autostradowy, zapewne by chronić koronę przed terrorystami.
A faktycznie, wiesz, tą koronę też warto, bo ona jest ładna.
A tamci nasi lenie nie chciałem się iść. Zostali tam. Jadąc przez północną Arizonę można dostrzec dużą zmienność krajobrazów. Na północnym zachodzie rozciąga się półpustynia, która przechodzi stopniowo w suchy step, by w okolicach Flagstaff przejść w dość bujne, jak na tę szerokość geograficzną, lasy sosnowe. Ta duża zmienność jest skutkiem różnicy w budowie geologicznej, ale bardzo istotny wpływ ma wysokość nad poziomem morza. Im wyżej, tym opady są wyższe, a to sprawia, że roślinność jest bujniejsza. Zatrzymaliśmy się w miejscowości Williams, w fragmencie słynnej drogi sześćdziesiąt sześć prowadzącej z Chicago do, na zachodnie do Kalifornii. Jakiś wigwam indiański. Konfederaci.
Jakiś wigwam, Indianiec.
Jakieś stare auta. O. Droga sześćdziesiąt sześć towarzyszy linii kolejowej. Linia ta ma znaczenie strategiczne, stąd zauważyć można na torach olbrzymie składy pociągów liczące czasami trzy kilometry i sto wagonów. Natomiast miasteczko Williams jest bramą do Wielkiego Kanionu, mimo że ominęła je w latach osiemdziesiątych autostrada czterdzieści, mieszkańcy dali sobie radę. Żyją głównie z usług dla turystów, zwłaszcza w sezonie letnim. Jest tu dużo moteli, zajazdów, karczm, restauracji i stacji benzynowych.